Cześć wszystkim. Dziś w końcu nagram filmik odnośnie mojej myjni z warsztatu. Także tak wygląda z zewnątrz myjnia do części. Tutaj już sobie wrzuciłem do wewnątrz młota, którego będę musiał przemyć. Trochę w betonie, trochę czymś takim. Tutaj wiadomo, w smarze uwalona cała głowica. Tutaj kilka elementów w smarach. Tutaj uchwyt. Ogólnie myjnia posiada... Co posiada? Posiada filtr magnetyczny. Posiada też filtr taki, wiadomo, z siatką. Tutaj oczywiście wewnątrz. Ma też taki fajny bajer do usuwania smaru z płynu. Odpalę na chwilkę. Coś takiego. Bardzo fajny patencik i nawet działa. O. To wiadomo, jak olej unosi się na powierzchni wody w zbiorniku, to sobie tak fajnie zbiera. I tak właśnie. O. Czyli myjnia na bajerce, tak powiem. No, panel sterowania. Wyłączymy ten separator oleju. Tak to można nazwać, separator oleju. Wiadomo, grzałka cały czas jest włączona na automatyczny. Tutaj mam termostat. Na razie jest temperatura 77 stopni. No, włącznik główny, jakiś tam wyłącznik bezpieczeństwa. Tutaj pompa obiegowa płynu, który wylatuje tą rurką tu z góry. No i wentylator, który odprowadza parę, jak już zakończy się mycie w myjni. Ogólnie za tą myjnię zapłaciliśmy, firma w sumie zapłaciła kupę kasy, na polskie złote 90 tysięcy złotych. Ostatnio kolega podesłał mi link na Allegro. Podobna, bardzo podobna myjnia na Allegro 30 tysięcy złotych kosztuje. Także no, Osobiście jak miałbym kasę na swój serwis, no pewnie bym kupił, bo oszczędność czasu jest naprawdę ogromna. Sprzęt jednak robi robotę, już tutaj myłem, nie dnieje. No to co akurat tutaj leży, no to jest no praktycznie śmiech na sali, nie? Ja tu wrzucałem rozebrane takie młoty, gdzie naprawdę była kupa smaru wszystkiego i po 10 minutach wyciągasz dosłownie czyściutki sprzęt. Także ja tu sobie odpalę tą myjnię. Poczekamy te 10 minutek i zobaczymy, jak to będzie wyglądało już po umyciu. Także tak. Sprzęcior. Odpalamy. Czekamy. Tutaj mam taki dodatkowy wentylator zamontowany w tym miejscu, który właśnie odprowadza tą parę podczas mycia. Także nic się stąd nie ulatnia tak za bardzo. I tyle. Także tak, tam się pierze. Byłem w Polsce teraz też niedawno na urlopie, więc roboty też dosyć sporo. Cały czas coś się dłubie. Tutaj śmieci, śmieci do wyrzucenia. Baterie też do wyrzucenia. Mam też trochę ciekawego sprzętu już na półce, czekającego właśnie na rozebranie, sprawdzenie i naprawę. Jakieś tam gwoździarki, wkrętareczki. Tutaj całkiem ciekawy sprzęcik. Taka piła. Także pewnie niedługo coś nagram jeszcze z tych napraw.
A tak poza tym to tylko to mi zostało do ogarnięcia. Na spokojnie. Sezon chyba w końcu się skończył po 2 latach <laughs> roboty na ostro. Także będzie okazja ogarnąć magazyn. Wiadomo, tutaj to wszystko to jest magazyn z częściami. I trzeba to jeszcze, wiadomo, policzyć, poukładać, pokończyć numerowanie, pozycje i tak dalej. Także kupa roboty. Tak wygląda moje stanowisko. Brudne oczywiście. Nie ma kiedy posprzątać. Nie było kiedy posprzątać, ale już niedługo będzie. Tutaj jeszcze dla kolegi o w międzyczasie po godzinach się ogarnia taki temacik. Tam jakiś odkurzacz jeszcze w worku. I tyle no. Robota na serwisie. Ale już jutro muszę zrobić tu porządek, bo nie mam jak przejść. Tutaj jeszcze trzeba skończyć właśnie przyłącza. Tutaj tą rurką przypływa ten olej z tego separatora. A tutaj silnik samego separatora.
To jest zajebista sprawa. Mega praska. Polecam każdemu do serwisu. Pozdro. Taką chemię tutaj leję. Tutaj moje zapasy.
Wygląda na nową. Któryś z moich kolegów wyrzucił. Sprawdzimy, czy aby na pewno jest uszkodzony. Tutaj patrzę, kolega ciekawą kątóweczkę ma na stole. Zatarło się łożysko. I kolega po prostu nie wiedział, jak to chyba rozebrać, więc wymienił całą skrzynię. Takie rzeczy też się zdarzają na serwisie. Teraz 2 minutki będzie wyciągało opary. Także, tak jak wcześniej Wam mówiłem, jakbyście chcieli filmy z jakiegoś tam modelu, który Was interesuje, bądź może widzieliście go tutaj u mnie na którymś z filmów, no tak, to mogę zrobić coś tam takiego bardziej szczegółowego, jeśli chodzi o nagrania. Pokazać, omówić. Jeszcze może. Tak to wygląda wewnątrz.
Timer. No i dobra, mycie się skończyło. No i tak, tu gdzie były smary, poschodziło ładnie. Został tylko beton, który za bardzo nie schodzi w tej myjni. Ale smary schodzą zajebiście. Także ja to odpalę jeszcze raz, żeby ten beton jednak zszedł. To wystarczy to odpalić z 2-3 razy i po tym betonie też śladu nie będzie, ale już tego nie będę nagrywał. Nie ma sensu w sumie nawet. Za długo by to trwało. Ale tak wygląda wszystko wewnątrz. Wyczyszczone, wymyte ładnie już. Obrócić. Odpalić jeszcze raz. I tyle. Także no ja myjnię mogę polecić. Tylko no wiadomo, musicie mieć troszeczkę przerobu, bo do jakiegoś małego serwisu, gdzie naprawiacie 2-3 wiertarki na dzień, no to bezsens totalny, nie? A tak jak tutaj serwis autoryzowany Milwaukee, Ingersoll Rand, AEG, Telwin, Lavor. Także tutaj to robi robotę. Tyle jeśli chodzi o myjnię. Do następnego. Siemanko wszystkim.